Jak oglądać One Piece chronologicznie? Szybka zmiana rynsztunku. Wiele osób może sobie pomyśleć, no co to jest za sztuka? Na tą chwilę, kiedy to nagrywam, jest 1145 odcinków One Piece'a. Ktoś by pomyślał, no zaczynam od pierwszego i oglądam. Ale nie, bo są jeszcze filmy i różne specjale, które pojawiają się między odcinkami. Więc jedziemy. Zaczynamy sobie od odcinków 1.18 i po 18 odcinku wjeżdża One Piece The Movie. Wracamy do serialu i po odcinku 53 oglądamy One Piece Clockwork Island Adventure. Następnie po odcinku 102 mamy coś takiego jak Królestwo Choppera pośród dziwnych zwierząt. No jesteśmy już na 138 odcinku, więc lecimy dalej i tutaj wrzucamy film Dead End Adventure. Załoga płynie aż do odcinka 143, gdzie oglądamy Cursed Holy Sword. Te flary słoneczne tutaj lecą. I teraz niemal 100 odcinków spokoju, bo dopiero po odcinku 224 oglądamy Baron Omatsuri i Sekretna Wyspa. Następnie po odcinku 228, czyli tutaj mamy króciutko tak naprawdę odstępu, oglądamy Giant Mechanical Soldier on Karakuri Castle. Z kolei po 312 odcinku oglądamy Alabasta Episodes, to się nazywa The Desert Princess and the Pirates. Z kolei po 325 są dodatkowe odcinki z Chopperem. A po 381 odcinku z kolei oglądamy kolejny film One Piece, który nazywa się Strong World. I zaraz właściwie po tym można obejrzeć coś takiego jak One Piece 3D, ale nie polecam. Kiedy już wypróżnimy swoje treści żołądkowe po tym One Piece 3D, to lecimy aż do odcinka 578, gdzie oglądamy One Piece Film Z. Z jak zajebisty. Z kolei One Piece Film Gold oglądamy po odcinku 750. Kolejny zajebiaszczy film to One Piece Stampede, który oglądamy po 889 odcinku serii. I ostatnia produkcja to One Piece Film Red, który najlepiej obejrzeć sobie po odcinku 1030. Jeśli ktoś zapyta o Netflixa, to może sobie go obejrzeć, kiedy chce. Jest całkiem spoko. I gwarantuję wam, że jak to zobaczycie, to będziecie już kupieni i One Piece będziecie oglądać do końca. Swojego albo jego.